Siemano widzowie, witam w kolejnym odcinku na moim kanale, ja jestem Szczypson i w dzisiejszym odcinku mam nadzieję, że znajdziemy jakieś informacje dotyczące Tuptusia i może uda nam się go w końcu znaleźć. Nie wiem, to się wszystko okaże na samym starcie, widzowie, tak szybko napomknę, że subskrypcja jest bardzo, ale to bardzo ważna. Muszę wam serdecznie podziękować za to, co się dzieje na kanale Zero Smaku, ponieważ na dany moment tutaj mamy cztery tysiące siedemset, ale tam jest na pewno już więcej, tylko ja po prostu nie nadążam tego zmieniać, bo tam te subskrypcje za szybko lecą. Jest pięć tysięcy siedemset, więc yy, lecicie naprawdę niesłychanie szybko, kolejny tysiąc za nami, więc wbijajcie tam oczywiście, subskrybujcie kanał, bo dzisiaj kolejny odcinek, na którym będziemy testować najlepsze czekolady na świecie, czyli po prostu zobaczymy, jakie czekolady są lepsze, czyli zrobimy ich wielki test, więc wbijajcie i oglądajcie, ponieważ naprawdę mega, mega fajnie będzie. A już teraz mogę wam zapowiedzieć, że piątego dnia naszego daily na tamtym kanale, czyli w tą najbliższą niedzielę, pojawi się tam materiał, który będzie naprawdę mocny, ponieważ zjemy tam najostrzejszą e, pewną rzecz, ale nie będę wam mówił jeszcze, co to jest, w każdym razie wbijajcie na kanał i śledźcie, linki do wszystkich kanałów macie w opisie. Dobra, słuchajcie, przejdźmy do tego, co mamy dzisiaj do zrobienia, ponieważ jest sprawa. Po pierwsze, ja wiem o tym, że Tuptusia nie ma. Ostatnio, właśnie, sprawdźmy, czy przypadkiem nie wrócił, bo jest szansa na to, że mógłby wrócić. Ale halo, Tuptuś, jesteś tu? No i tak jak myślałem, pajęczyny dalej są, nic tu nie jest zrobione, więc raczej Tuptusia tutaj nie ma, ale znaleźliśmy na poprzednim odcinku tutaj ślady. Patrzcie, dalej są te ślady. Są te ślady w tym miejscu i one urywają się dokładnie tu. Nie wiem totalnie, gdzie mam ich dalej szukać, e, bo tu się urywają tak, jakby się tutaj coś stało. Tak jakby tutaj, nie wiem, jakby Tuptuś tu doszedł i tutaj ktoś by go porwał i pyk, zniknął z nim. Więc, yy, więc bardzo podejrzanie się te ślady urywają, nie podoba mi się to, ale postanowiłem, że dzisiaj pójdę po Dave'a i spytam się go, ponieważ przypomniało mi się, że przecież ja go ostatnio uratowałem z takiego więzienia, w którym dziewczyny go zamknęły. Ja podejrzewam, że, nie wiem, nie do końca bym, o, jakby, jak to się mówi, nie do końca bym... Em, podejrzewał, o, podejrzewał, że, yy, że, że nasze siostry mają jakiś yy, udział w porwaniu Tuptusia, ponieważ raczej, raczej by tego nie zrobiły, przynajmniej z tego, co znam moją siostrę, to ona by Tuptusia nie porwała, yy, ale całkiem możliwe, że nie wiem, że może jakiś, jakoś magik na nie wpłynął, że zabrania im powiedzieć, gdzie ten Tuptuś tak naprawdę jest. Dobra, nieważne, pójdźmy po Dave'a i pogadajmy z nim najpierw. Eee, zagram na gitarze ci miłosną pieśń, yy, z balkonu coś tam wyjdź, nieważne.
Wszystkiego najlepszego, Tost!
Wszystkiego najlepszego? A no tak, widzowie, wszystkiego najlepszego dla was i dla nas wszystkich w tym, prawda, cudownym, prawda, niby cudownym dniu, bo jest, jest jeden minus, ale też jest plus, ponieważ dzisiaj dokładnie mija rok.
Wszystkiego najlepszego!
Rok od czego?
Rok!
Od powstania Kidowic. Piękny moment.
Ja nie mogę, stary, ile czasu, ile czasu, rok!
Piękny moment. Rok.
Wytrwaliśmy to, z graty!
Tak, pierwszy rok za nami, widzowie, więc znaczy ja w sumie to mam niepełny rok, bo ja nie dołączyłem od początku, ale ogólnie dzisiaj ten świat no tak jakby ma rok.
To jest niesamowite, stary. Ja nie mogę.
Więc życzę ci wszystkiego najlepszego, Dawidzie, życzę ci, żeby to nie był ostatni.
Właśnie, ja tobie też tego życzę, ale ja myślę, że to jest dopiero początek, nie?
<laughs>
To jest dopiero początek, widzowie.
A też mi się tak wydaje. Widzowie, słuchajcie, dzisiaj o dziewiętnastej trzydzieści na kanale u Dave'a live. Live z okazji właśnie tego, tego pięknego momentu, czyli roku naszego, prawda, tutaj serwera. Więc wbijajcie do Dave'a, ponieważ tam będzie pokazana pewna rzecz. Pewna bardzo fajna rzecz, która mam nadzieję, że wam się spodoba.
Oj, tak, tak.
Jeszcze, jeszcze będzie ona wymagała lekkiej pracy, ale już jesteśmy na, mam nadzieję, lepszym etapie niż byliśmy jakiś czas temu i będziemy mogli wam zdradzić pewną ciekawą rzecz. I mam nadzieję, że ona się wam spodoba, więc wbijajcie do, do Dave'a, żebyście mogli zobaczyć, co to takiego. Dobra, Dave, a ja do ciebie przychodzę.
Filipie, co cię sprowadza w moje, dro- w moje skromne progi w ten piękny dzień?
Tak, przychodzę do ciebie, ponieważ jest, jest problem. I to jest nasz problem.
A? A właśnie widziałem to, widziałem właśnie to. Stary, jak to się stało?
Tuptuś, Tuptuś zaginął.
Co się stało?
I nie wiem, gdzie on jest.
Ale totalnie nie ma żadnych śladów ani nic?
Stary, chodź, pok- Czekaj. Miałem wrażenie, że widziałem magika kątem. Jest tam, patrz, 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 patrz.
On tam chodzi, chodzi tam chyba, nie?
Dobra, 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 chodź, na, olejmy go na razie, ale tak mi się właśnie wydawało, że mi mignął. Ogólnie jest sytuacja taka, ja sobie pewnego dnia wychodzę z domu, mówię, idę do Tuptusia, dawno z nim nie gadałem, zobaczymy, co tam u niego, nie? Ma tu fajnie chatę zrobioną, więc podchodzę sobie normalnie tutaj na, na, na pewniaczka.
Mhm.
Wchodzę do środka, a tu tak, pajęczyny, nikt tu nie sprząta, nikt tu nie żyje, po prostu totalnie smutne miejsce, jest totalna lipa, nie?
Co jest? Jo.
I widzę, że go tu nie ma, ale teraz patrz to, co ja dalej odkryłem. Idę sobie tutaj i sprawdzam, czy gdzieś może on nie zostawił jakichś śladów.
Dobra. No.
No i idę sobie tu, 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 tu i tu widzę, że on wychodził z wody i zrobił ślady na, na, na trawie. Po prostu mokre ślady zostały po nim, które idą, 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 idą i tu się urywają.
Co jest, stary? Jakie dziwne.
Więc to trochę wygląda tak, jakby ktoś tutaj, jakby on tutaj dotarł i ktoś go tutaj stąd porwał. Tak nagle, wiesz, nie ma śladów, nie?
Porwał, no. Jakby czekał tutaj, nie? Za rogiem, nie? Na niego.
Tak, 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 trochę tak, trochę tak jakby ktoś go tu skusił na zasadzie, wiesz, żeby tutaj gwizdał na niego, nie?
Tak, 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 tak.
A on by sobie tu nagle przyszedł.
No, no, no.
Nie wiem, czy słychać było moje gwizdanie jak do, do, mikrofon.
Było, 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 było.
Ta? Dobra, okej.
Słyszałem, no.
W każdym razie, e, słuchaj, ja przychodzę do ciebie, ponieważ przypomniało mi się, że ostatnio uratowałem ciebie z, e, z tego więzienia tam dziewczyn. I teraz moje pytanie, czy ty, e, bo wiem, że tam sprawdziliśmy w sumie to, tą całość, ale czy jest szansa, żeby w tamtym miejscu mógł być więziony ktoś jeszcze?
A. No tak, tak, no oczywiście. Znaczy nie, no, nie, nie łącznie ze mną, ale kiedy zaginął Tuptuś dokładnie?
Nie wiem, stary. W sensie ja to y, przez wczoraj chyba zobaczyłem, że go nie ma?
Aha, no to ja już byłem uwolniony. Więc wiesz, więc możliwe...
Czyli mogło się to wymienić, nie?
Tak, mo- mógł tam ktoś inny trafić.
Pytanie jak, wiesz, pytanie jak długo przed tym, jak ja się zorientowałem, już Tuptusia nie było, bo tego nie wiemy. A i dodatkowo jeszcze, stary, byłem u Magika i mówię tak, Magik e, potrzebuje twojej pomocy, nie?
A.
On tam oczywiście, że o, nie pomoże. Co to było?
Co jest? Czemu T N T już wybuchło? Słyszałeś to?
Dobra, wiesz co, może, czekaj, może skitrajmy się gdzieś. Może, dobra, chodźmy do Tuptusia, tu pogadamy tu.
Czekaj, chodź.
E, I ogólnie tak, idę do, do Magika i mówię, nie no stary, musisz mi pomóc, coś tam, coś tam.
Dobra, no.
No i on tam wiadomo, że nie chce mi pomóc, coś tam, ale powiedziałem, że zabrałeś tam te cztery złote kitcoiny, to chociaż jedną przysługę zrób, nie? No i on tam się zgodził, yy, wziął mnie do tam takiego swojego pokoju, w którym on jakby robi, yy, tam czyta z kuli jakieś takie, wiesz, yy, przepowiada, przecież rzeczywiście to jest Pic na wodę, fotomontaż, prawda?
Aha. Mhm. Idź na wodę.
No tam nic, nic, nic się z tego nie zgadza, aczkolwiek kiedyś powiedział, że Tuptuś zachoruje i faktycznie zachorował, nie?
<laughs>
No więc jakby poszedłem i spytałem się go tam, jak wygląda sytuacja.
Oho. No.
No i on powiedział, że on, yy, że on wie, że Tuptuś żyje, ale że go nie widzi, bo on jest poza jego zasięgiem, yy, że musi być poza Kidowicami, nie? Ale jak dla mnie to on kłamie.
Co jest?
Tuptuś by nie wyszedł poza Kidowice. Na pewno bez informacji by nie poszedł, a to wygląda trochę tak, jakby on odszedł z Kidowic. Tylko że to jest niemożliwe, żeby on odszedł, bo on by o tym poinformował.
Hmm?
Poza tym zabrałby na pamiątkę ten piękny obraz.
No na pewno, nie, to na pewno wygląda jak porwanie, no bo te stare ślady tak wyglądają ewidentnie, nie?
Yy, cicho.
Że wiesz, poszedł się przewietrzyć tutaj do wody.
Cicho, cicho. Magik, magik nas podgląda, magik nas podgląda. Tam był za rogiem, tam był za rogiem, za mojego domu patrzył. Nie, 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 to jest...
Nie, no to chodź, czekaj, chodź do gangu chłopaków, chodź do gangu chłopaków.
Chodźmy do gangu, chodźmy do gangu, bo kurczę...
My jesteśmy bezpieczni, tam są radary.
Dobra, czyli on coś podejrzewa, patrz, nawet mój pies się denerwuje i szczeka. Dobra, chodź, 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 tu.
<laughs> Ja nie słyszę. Dobra, chodź.
Ta, no, to na pewno było słychać na odcinku.
Dawaj.
Milo, proszę się przymknąć. Dobra, e, idziemy na górę. Musimy na górze pogadać.
Najwyższe piętro!
Najwyższe piętro, tam nas magik nie podsłucha. Dobra, o, jak tu się długo wypływa na górę.
Hop.
O, tu patrzcie, widzę przypomnienie, jak wyglądają nasze piękne obrazy. No i dobra, czyli słuchaj, czyli krótko mówiąc, jest szansa na to, że mógłby on tam więzić, więc możemy się tam w sumie wybrać, moglibyśmy to sprawdzić. Tylko czekaj, ja mam, ja mam potę na niewidzialność, dam ci, może ściągnij sobie tą czapkę, bo nie wiem, czy tą czapkę...
Oho. Dobra.
Właśnie ciekawe, czy jak ty wypijesz potę, to czy będzie widać, to nieważne.
Może mogę sprawdzić. Dobra, czekaj.
Ale to... O, aha, już pijesz?
Już? No ja myślę, że no pijmy, bo raczej ten, czekaj.
No dobra, pijmy już, w sumie, no możemy już wypić.
Znika, znika!
Zniknęła, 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 dobra, okej, no to teraz trzeba ściągnąć to, ściągnąć to, ściągnąć, a to mogłem zostawić akurat.
Git.
I ściągnąć plecak, dobra, i teraz nas nie widać, wezmę sobie kilo w, w rękę, dobra, to dawaj teraz zróbmy tak, czekaj, gdzie jest magik, gdzie on się kręci, patrz.
Ja też.
Ej, dobra, wy, dobra, dobra, widziałeś go?
Ja go nie widzę, ja zszedłem na dół.
Widziałeś go?
Nie, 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 ja zszedłem na dół, zszedłem na dół, nie widziałem go.
Dobra, dobra, stary, jaki to jest, jaki on jest perfidny.
A gdzie jest?
On jest pod, pod tym, za, za, za młynem takim, tam jak jest, jak jest stodoła i przez lupę patrzy tu do nas.
Co ty dajesz? Ty jaki typ? Dobra, wypij potkę i chodź, znaczy masz potkę.
Co za ham!
Chodź na dół, chodź.
Ja wypiłem potem, on mnie nie widzi, no. Nie, wiesz co, trzeba, trzeba zrobić inaczej, czekaj, zrobię tak. Eee, dobra, pyk. Dobra, wylądowałem, wylądowałem na dole, jestem przed czapkami, jestem przed czapkami.
Chodź, chodź, chodź.
Dobra, jesteś tu? Ja mam, mam kilof, dobra, chodź, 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 chodź w takim razie.
Tak, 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 dawaj. Tak, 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 ja mam fajerwerki, dobra.
Zejdźmy tym moim przejściem ukrytym, wiesz gdzie ono było? Ono było w tej klatce z żółwiami.
Eee, tak, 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 w zoo, no. Dobra, dawaj.
Tak, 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 więc tu, dawaj szybko, rozwalę to. Dobra, wchodzisz?
Czekaj, czekaj, czekaj na mnie, czekaj. Dobra, dawaj. Tak, tak, dawaj, już, no.
Dobra, okej. I dawaj, tu na dół, tu na dół, tu na dół, szybko i zobaczmy, jak tam wygląda sytuacja.
Eee.
Mam nadzieję, że magik tam teraz nie pójdzie, to by było najgorsze, jak on by teraz tam był. Ale dobra, jesteśmy na dole.
Czekaj, dobra, o. Nie, jest pusto.
Dobra, nie ma go, nie ma go. Dobra, i tak mamy na nie, niewidzialność mamy.
Jest pusto, no.
Chodź, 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 wyjdź z, te, z tych drzwi, dobra, zamknąłeś, git. Teraz jak my się tam mamy dostać?
Dobra, dawaj.
Patrz, widzisz, tu jest ten plakat, oni sobie go tu przynieśli.
Widzę, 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 no.
To jest niesamowite, co oni tu wyprawiają.
Dobra, a czekaj. Yy, tutaj, tutaj, tutaj jest to więzienie. Patrz, jak masz jak na chleb.
Tak, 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 no i, i idziemy, idziemy. No, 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 ja wiem, ja wiem, bo ja tu po ciebie przyszedłem. Dobra, dawaj, dawaj, zobaczymy. Jak on tutaj będzie, to go normalnie odbijamy stąd.
Tutaj, o.
Dobra.
Dawaj. Szukaj, czekaj.
Halo, Tuptuś! Jesteś tu?
Kamery dalej są zablokowane.
Halo?
Mi się wydaje, że one odpuściły to miejsce, patrz.
Czyli, czyli ich tu nie było w ogóle.
No, chyba odpuściły po prostu to miejsce. Bo one się dowiedziały, że ja uciekłem, nie?
Nie no, naprawdę?
Wiesz, one to wiedzą. Tylko teraz...
No ale żeby, ale wiesz, ale że, że tak po prostu nie wróciły tu nawet? Od kiedy ty uciekłeś?
No bardziej na zasadzie, wiesz, że chyba po prostu to miejsce było tak stricte do uwięzienia mnie, żeby, żeby taki coin odzyskać.
Ja jestem... Aha. Ja jestem ciekaw w ogóle, czy one miały podgląd z tych kamer, czy to nie był taki, wiesz, czy to nie był taki yy, atrapa taka po prostu postawiona.
Nie, miały na pewno, miały na pewno, bo mi mówiły. Musiały mieć, musiały mieć, bo to sprawdzałem.
Okej, okej, czekaj, ja sprawdzę jeszcze tu, czy tu gdzieś nie ma jakiegoś przejścia ukrytego. Ale kurczę, żeby tutaj znowu wybuchło coś, znowu coś wybuchło, znowu coś wybuchło.
Aha. Co jest, stary, słyszałeś to?
Znowu coś wybuchło.
I to właśnie w tej kryjówce chyba, czekaj, ja zobaczę tak szybko.
Dobra, czekaj, cofnijmy się, cofnijmy się, cofnijmy się, cofnijmy się. Dobra, tu, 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 tutaj, tutaj, tu się nie ma. Więc olejmy to. Jest magik, jest, jest magik, dobra.
Jest magik, ciu.
Powoli, powoli, powoli.
Jest, no.
Chodź w tunel dziewczyn, w tunel dziewczyn, w tunel dziewczyn, chodź.
Dobra, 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 tylko nie chodź za szybko, bo będzie ślady widać.
I teraz... Patrz, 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 tu, zapraszam.
Dobra, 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 idę, idę, czekaj, czekaj, czekaj sekundkę.
W dziurę, szybko, wlazłeś?
Dobra, jestem, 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 no.
Dobra, muruję to, okej, git. Dobra, jesteśmy tu.
A, bo to jest ta baza twoja.
Tak, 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 no właśnie to jest takie szybsze przejście, żeby tu się dostać.
Awaryjne, rozumiem. <laughs>
Awaryjne, no w razie gdyby nie mógł tych drzwi otworzyć. A tam... Oj, on wszedł do tego magazynu! Ej, dobra, a ciekawe, czy tam nie ma czegoś.
Oho, dobra. Czekaj, no ale znasz kod?
Ej, dobra, ja jestem ciekaw... Nie, nie znam kodu, ale jestem ciekaw właśnie, co by mogło być w tym magazynie. Jeżeli tam, jeżeli on tam trzyma Tuptusia, wiesz, może tam jest dalej jakieś przejście, ja tam nigdy nie byłem w środku.
Kurde. No tak, tak, tam nie widać w ogóle, co jest dalej, bo tam jest taka ściana, wiesz, zaokrąglona.
Tak, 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 no.
Tam nie widać, co jest z prawej strony.
Czekaj, wiesz co, ja bym to... Czy ja to sprawdzę teraz?
Tylko jak my to tam...
Nie, no nie, no nie, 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 dobra, wiesz co, przy, przyjdę tu może kiedy indziej.
No nie wejdziemy tam, nie mamy jak, nie?
Chodźmy na razie, wy, dobra, wyjdźmy stąd, wyjdźmy stąd. Jak, jak on jest tutaj, to, to niech on tutaj siedzi.
Mhm.
W tym momencie może, nie wiem, poświęcić czas na coś innego. I tak tutaj tego nie sprawdzimy, skoro on tu przyszedł, ale wydaje mi się, że wiesz, dlaczego on tutaj przyszedł?
Chodź na górę.
On, kurczę, on, on ciągle nas podglądał na tej lupie, nie?
No. On coś wie, stary, on się, on coś wie na pewno w tej sprawie.
I... I tak, to jest, to jest, to, tu jest coś podejrzanego, to on się, on się nie zachowuje normalnie. Nie wiem, gdzie ty jesteś, jak ty wychodzisz stamtąd?
Tutaj, tutaj wychodzę, wychodzę płotkiem, zniszczyłem.
A, tam wyszedłeś, dobra, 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 bo ja wszedłem sobie tutaj na, naokoło. Dobra, wiesz co, stary, zrób, zróbmy tak.
Dobra.
Ja muszę się zastanowić nad tym jeszcze, coś muszę pokombinować. Teraz nic nie zrobimy, póki jest magik, on nas tutaj, że tak powiem, kontroluje. Więc wykorzystajmy to, że mamy to potę na niewidzialność.
Aha.
Idź tu normalnie do domu, tak żeby on nie mógł za nami pójść, żeby nas nie mógł znaleźć. I po prostu słyszymy, słyszymy się tam kiedy indziej, nie?
Dobra.
Jakbyś zobaczył Tuptusia czy coś, dawaj mi od razu znać. A, a ja po prostu się jeszcze rozejrzę może i... I nie wiem co, no po prostu czekamy, no bo nic póki co nie zrobimy, jak on tutaj jest, nawet za bardzo nie możemy przejrzeć.
Dobra, dobra. Ja też poszukam. Jak będę, jak coś znajdę, jakiekolwiek ślady, to ci daję od razu znaka. Dobra, będziemy w kontakcie.
Dobra, dobra, to trzymaj się, elo.
Dobra, yo, yo, yo.
Dobra widzowie, ogólnie akcja jest taka, ja nie wiem totalnie co mamy zrobić w tym momencie, ponieważ e, Tuptuś nie jest, że tak powiem, do znalezienia, jest magik, który tutaj ciągle kombinuje coś, są te ślady i te ślady mocno podejrzane jest to, że one się tutaj urywają. Na bank gdzieś tutaj coś zostało zrobione, ktoś tutaj go porwał, to jest niemo...
Ej, dobra, tu jest jakiś ślad. Ej, dobra, te ślady do kogoś prowadzą. Czekajcie, to nie, to jest... Jest tu kolejny! Ej, dobra, to czekajcie, te ślady po prostu są rzadziej, ale są. Tu jest kolejny! Dobra, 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 czekajcie, idźmy za tym, idźmy za tym. Idźmy za tym, idźmy ślad, za tym. Tu jest, dobra, jest kolejny ślad. Dobra, gdzie jest kolejny? Tu jest kolejny, tu jest kolejny, dobra. Dobra, i c- gdzie teraz? Gdzieś tu na trawie będzie? Nie ma kolejnych śladów. O nie, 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 nie. O, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu, dobra. Dobra, gdzie jest kolejny? Gdzie jest kolejny ślad? No gdzieś tu musi być. No nie, no nie, nie wierzę, urywa się, urywa się. A nie, tu jest, dobra, tu jest ślad. Dobra, jak to idzie? Gdzie to idzie? Tu? Dobra, czekajcie, pójdźmy, pójdźmy za tym po prostu. Jest, dobra, tu są, tu są, tu są, tu są, tu są, tu są ślady, dobra, tu. Dobra, jesteśmy tutaj. Czekajcie, gdzie to idzie? Tu? Może tu gdzieś dalej? Nie, no tutaj. Kurczę, gdzie jest ten ślad następny? Ej, nie widzę następnych śladów. Co jest grane? Ej, dobra, tu się ślad urywa. Czy nie? O kurczę, jaka dziura. <gasps> Tu są, widzicie te ślady? To nie jest nor... Dobra, czekajcie, czekajcie, czy tu trzeba zejść na dół? Ej, dobra, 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 czekajcie, zróbmy tak, zróbmy tak. Ej, weźmy sobie elytrę, dobra, pyk. Wylądujmy sobie tu, dobra, ła, dobra, no i tak dostałem obrażenia. No, jest tu kolejny ślad! Dobra, zjedzmy sobie ziemniaka. Ej, dobra, tu coś może być, tu coś może być. Dobra, załóżmy, załóżmy już sobie normalnie wszystko i bądźmy gotowi, w razie czego jakby tu się coś... Tu jest kolejny jakiś ślad, jakiś taki magiczny jakby, bo taki niebieski. Ej, dobra, dziwne, dziwne. Dobra, proszę, co tu się kryje? Ej, boję się, że tu będzie ta, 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 ta taka skolopendra. Tu jest kolejny ślad. Dobra. Co to jest? Co to jest? <gasps> Tuptuś? Tuptuś! Dobra, jesteś! O nie! Dobra, to chodź, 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 chodź. Chodź, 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 wynosimy się stąd, wynosimy się stąd. Tuptuś, co ty tu robisz? Dobra, ty faktycznie zostałeś porwany! Ej, dobra, dobra, dobra. Dobrze się czujesz? Chcesz jeść? Masz, masz ziemniaka, zjedz se. Zjedz se ziemniaka. Dobra, czekaj, jak ja mam cię stąd wyciągnąć teraz? Jak ja mam cię stąd wyciągnąć? Dobra, robimy tak, robimy tak. Chodź, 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 chodź tu za mną. Zrobimy ci schody. Tu. Wyjdziesz tu na górę? Dawaj, tak, tu, tu. Dobra, tutaj, robię, robię schody na górę. Dobra, zróbmy tak, tutaj, okej. O! Nie, dobra, żwir się sypał na dół. Dobra, bierzemy to, bierzemy to. Dobra, tu ptuś, dawaj, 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 za mną. Wychodzimy, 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 jedno za drugim. Jedno za drugim, tu. Dawaj, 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 dobra, dajemy tu, okej. Dobra, ostatnie kilka bloków, ostatnie kilka bloków. Dobra, tu i tu. Tu, raz, dwa, trzy. Dobra, dawaj, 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 szybko, szybko. Dobra, Tuptuś, no jak ja się cieszę, że ja cię znalazłem. I jak ty długo tam siedziałeś? Wiesz, że tak powiem, wigor masz sobie, szkoda, że z tobą się nie da rozmawiać, że ty nic nie mówisz. Dobra, chodź, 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 Idź, idziesz szybko na chatę. Ja nie mogę, ile... Szukałem cię trzy dni ostatnie, nie? Bo nie wiedziałem, że ty znikłeś, nie wiem jak długo tam byłeś, ale mam nadzieję, że jakoś nie za długo. Póki co się trzymasz dobrze. Karmił cię? Karmił cię ten magik tam? A kto cię porwał w ogóle? Magik cię porwał?
Nie magik? Kto cię porwał? Dziewczyny? No to... Kto cię porwał? Wiesz, kto cię porwał w ogóle? Aha, ty nie wiesz, dobra, no dobra, no to w takim razie prawdopodobnie i tak to były dziewczyny. Dobra, chodź za mną, chodź za mną, szybko, szybko, szybko. Szybko, szybko, szybko. Idziemy, idziemy, teraz tak, bo ja domyślam się, jak cię porwali. Oni cię na coś skusili, bo ty gdzieś poszedłeś sobie tutaj, widziałem twoje ślady. Patrz, widzisz tutaj to? Co tu się stało? Czy oni tutaj cię jakoś, tu, tu, nie wiem, ktoś cię tutaj wołał? Wołał cię? Tu. Tu cię wołał? Dobra, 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 nieważne, później, później mi to pokażesz. Teraz to ty na razie wróćmy na chatę. Nawet, nawet nie do ciebie, bo to jest na razie niebezpieczne. Idziesz do mnie, wracasz do mnie na razie na chatę. Twoją będziemy musieli jakąś odnowić, bo tam się pajęczyny zalęgły. Chodź tu, chodź tu. Chodź tu szybko. Widzisz, jak ja plakaty porozwieszałem tutaj, że jesteś poszukiwany, patrz. Widzisz to? Normalnie, już wszyscy, wszyscy są postawieni na nogi. Dobra, chodź, chodź tu do środka. Idziemy na górę. Od dzisiaj śpisz tutaj u mnie na, na górze, ja muszę popracować nad bezpieczeństwem. Tam w twoim domku. Tu na razie, tu twoje, twoje, twoje jest piętro tutaj i się stąd nie ruszaj, rozumiesz? Jakby ci ktoś cię wołał, to nie idź za jego głosem. Dobra. Ja nie mogę, ale stres, nie? Dobrze, widzowie, że znaleźliśmy Tuptusia w końcu, bo cieszę się, że znaleźliśmy, bo się totalnie tego nie spodziewałem. To jest dobry pomysł, chowaj się pod tym stołem i najlepiej się z niego nie ruszaj. Masz tu jeszcze trochę ziemniaków, jakbyś zgłodniał. Dobra, widzowie, znaleźliśmy Tuptusia, jest sukces.